Dzień dobry widzowie. Na tym kanale widzicie mnie po raz ostatni. Tak, dobrze słyszeliście. Długo mnie nie było i długo mnie nie będzie. Na tym kanale. I na Bezplusie. Z tego powodu, że po prostu Szymek Best Games i Szymek Best Plus w ogóle nie miały sensu, te kanały. Więc postanowiłem, że nie wiem, może czas zacząć od nowa. Dlatego widzowie, od tego jest ten film. Ja pokażę wam coś. Hmm, poczekajcie chwilę. Już pokażę wam YouTube'a. Tylko dajcie mi chwilę. No dobrze, chwilę YouTube. Pokażę wam mój kanał. Jak on się nie wybijał. No dobrze. Widzicie, jesteśmy na YouTubie. I tak, wejdźmy sobie w Szymek Best Games. To jest mój kanał, osiemdziesiąt cztery suby, wcześniej było osiemdziesiąt trzy. Nie wiem, kto mnie zasubskrybował. Ale później wam pokażę. Później przejdziemy do rzeczy. Przejdźmy do rzeczy. Słuchajcie. To są Czerwieniowice. Same Czerwieniowice. Tu zaczęliśmy jakby swoją przygodę. Tu, tu było aż, już wam mówię, sześćdziesiąt filmów i osiemdziesiąt cztery suby. Ten kanał trwa już rok. Rok, cały jeden rok i sześć miesięcy, coś takiego. I powiem o tak o. Dziękuję wam za to, że te wszystkie filmy no, były fajne i przez to, że jakby by, byliście ze mną przez ten, przez ten cały okres. Ale tak. Ten kanał Szymek Best Games jest oficjalnie zamknięty. Tak, też mówię to z bólem serca, ale Szymek Best Games, tak samo jak Szymek Best Plus, już wam pokazuję, zostają oficjalnie zamknięte. Te dwa kanały zostają zamknięte. Nie wiem, kiedy następnym razem coś nagram, ale powiem o tak o. To nie jest koniec, bo uwaga, uwaga, Szymek Best Games Oj. Szymek Best Games i Szymek Best Plus zostają zamknięte. Ale kto powiedział, że odchodzę z YouTube'a? No, nie byłbym sobą, gdybym odszedł z YouTube'a, więc... No tak. Yy, przejdźmy, przejdźmy do tego, co chciałem powiedzieć. Te dwa kanały zostają zamknięte, ale ja nie odchodzę z YouTube'a. Ja tworzę nowy kanał. Tak, takiej informacji wam chciałem powiedzieć. I tak, nie wiem, ale to nie wiem, jak będzie się nazywać ten kanał. Nie wiem, to wy musicie mi pomóc w komentarzach, ale wiem jedno. Będę się starał z regularnością. Ten kanał po- musi się wybić. Szymek Bez Plus, Szymek Best Games zostają oficjalnie zamknięte. Dajcie, dajcie znać w komentarzach, czy, czy wy chcecie jakby, ja, jaką wy chcecie nazwę. Ja, ja nie, nie usuwam tych kanałów. Ja wam je zostawiam, żebyście sobie powspominali stare czasy. Ale tak, na pewno one zostają zamknięte. Już na nich obecnie nie nagrywam. Chyba że coś się zmieni. No ale kanał zostaje oficjalnie zamknięty. Ja myślałem też nad nazwą YouTube'a na nowym kanałem Lexon. Nie wiem, czy to mi się podoba. Raczej nie. To, to raczej nie będzie... Yy... No, nie, no nie przypada mi do gustu to. Więc po prostu zostawiam wam ten wybór, bo ja sam nie wiem, jak mam nazwać. I udostępnijcie ten film znajomym wszystkim, żeby każdy to zobaczył, żeby każdy zobaczył tą informację. No i niech ktoś napisze swoje propozycje. Na, najle, najlepszy komentarz dostanie, dostanie po prostu serce. Hm. No tylko tyle. Ni- niestety, niestety nie ma więcej. Niby stać, ale niby nie. No dobrze, w takim razie mówię to po raz ostatni. Dzień dobry widzowie, z tej strony Szymek Best Games. Oficjalnie zamykam te dwa kanały i myślę, że widzimy się już niedługo. Na razie!